Siema, siema, siema ludzie. Było dużo Minecrafta, więc dzisiaj stwierdziłem, że zagramy sobie w Paper kropka I O dwa. Ym, myślę, że weźmiemy sobie mojego ulubionego skina, czyli hamburgerka, bo fajnie, właśnie fajnie tu wygląda. Pewnie znacie zasady, trzeba robić jak największe pole, kto tam wygra mapę, znaczy kto przejmie całą mapę, wygrywa, ale ogólnie nie liczę na całą mapę, tylko bardziej na pierwsze miejsce, może pobicie rekordu. Głupie jest to, że pobiłem ten rekord, tylko że spa-, ludzie mi zabrali teren i w końcu go nie pobiłem ostatecznie, jak umierałem. Dobra, się okaże zaraz, jak nam pójdzie ta runda. Obok mam króla, bo ma k-, taką koronkę. Więc no. Jest, zabiłem króla. Dobra, dobra, mamy to. Tutaj sobie... O, bęk. Uuu, dobra. Ile rund, to ja nie wiem. Zależy, jak każda runda nam pójdzie. Nawet nie będę tu zgadywał, bo po prostu nic nie wiem, ile będzie trwała. Chyba mam kolejnego króla. Ja jestem na czwartym miejscu. Teraz już chyba będę na trzecim. Na drugim nawet. Zaraz może będę miał koronę. Wiem, że mogłem go zabić, ale jakoś tak nie zaryzykowałem. O, tego zabiłem i tego też. G G. Pierwsze miejsce, koronkę mamy, więc bardzo fajnie. Tutaj przetniemy, bo typek nam teren trochę zabrał. O nie, umarłem. Dobra, extra life. Dobra, ja musiałem obejrzeć reklamkę, wy nie. Dobra, spadliśmy na drugie miejsce. Trzeba to jeszcze. Dobra, mamy koronę. Ej, tytuł będzie Paper kropka I O dwa. Yy, mam koronę. Taki dwuznaczność. Nie no, zobaczę jeszcze, czy tak znam. Wy już to wiecie. Pewnie nie. Zabiję go. Dobra. Ładnie, ładnie. Wygrywamy z dużą, myślę, nawet przewagą. Dobra, pierwsza runda była dobra. Przez chwilę mieliśmy koronę. M-, wiecie, jest taka taktyka, że się leci tak po boku i typkowi się to udało. Także całą planszę na, y, tym. Nie wiem, czy to fake, ale nie, to na pewno nie był fake. Jest to na YouTubie, możecie sobie obejrzeć. Ja sobie tu... Dobra, zaryzykuję, polecę w, z grubej rury. Albo jednak nie, ale w sumie nawet duży teren. Tutaj se takie owalne zrobimy. Dobra, udało się. Już jesteśmy na szóstym miejscu. Nie wiem dokładnie, ile to jest graczy.
Pięknie. Czwarte miejsce mamy. Nie, umieram. Słabo. To było akurat słabe. Ty, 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 ty. No super, i mam jakiegoś króla pewnie obok siebie. Dobra, ja go jeszcze zabiję tutaj w tej gierce. Uff. Ha, mówiłem, że go zabiję. Double kill. Pięknie, pięknie. Dobra, ósme miejsce. Nie jest to dobry wynik, ale zaraz myślę, że... Bo, bo Boże, jak to było słabe. Dobra. Adam, skup się. Dobra, umieram. Uff, udało się jakimś cudem. Ale jakoś na tym nie wyszedłem najlepiej. Pięknie. Pyk. Double kill, pyk. Dobra. Ładnie tu se lecimy dół. Myślę, że jeżeli ta runda będzie dobra, to, to będzie ostatnia w dzisiejszym odcineczku. A wy piszcie w komentarzach, czy chcecie to. Oczywiście jutro kolejny odcinek z Minecrafta, to się nie zmienia. Z Survivalu. Seria przyjęła się dobrze. O mały włos bym tam nie umarł. Ja cię, ale tutaj są. To są skille, to nie jest fart, ludzie, to są skille. No i tak, piszcie, jaką gierkę polecacie. Może będzie jakiś odcineczek, może jakąś na komputerze, bo tutaj nie mam za dużo pamięci. Co się odwaliło, ale dobra, zabiłem typka. Tak, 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 będę królem. Znaczy zaraz. Oczywiście, bo typek pierwszy ma dużą na razie przewagę nade mną, ale postaram się. A ja mam dużą przewagę nad trzecim miejscem. Tutaj mnie podbijają, a ja tak sobie nie dam pogrywać. Ludziska moje, to, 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 to nie będzie po prostu. Ja chcę mieć koronę jeszcze w tym, w tej, wiecie, yy, tej gierce tu. No, mamy to kolej. Trzecie miejsce, kurczę, ludzie. Dobra, drugie jest. Tamten z drugiego zginął. Jezu, jak się przestraszyłam. Dobra, tu robimy ryzyk, ryzyk, fizyk. Jest, udało się. Jestem pierwszy. Mam koronę, mam koronę. Bum. Cudowna jest ta runda. Może nawet mój rekordzik pobijemy, serio. Bo tu chyba jeszcze nie użyłem ekstra live'a, więc... Bum. Matko, jaka to jest... Pobiłem rekord.